Binky idzie do szkoły. Był poniedziałkowy poranek i Mia szykowała się do szkoły. Musisz iść? Zapytał Binky, wystając spod łóżka. Jego tęczowe futerko opadło. Wrócę dziś po południu, powiedziała Mia, uśmiechając się do niego. I tak byś się nudził w szkole. Nudzisz się? Nigdy. Binky nadął się dumnie. Jestem podekscytowany. Podczas gdy Mia pakowała torbę, Binky wymyślił plan. Wcisnął się do jej plecaka dokładnie między pudełko na lunch a kredki. W szkole wszystko szło dobrze, aż do kichnięcia. Aciu, dobiegł stłumiony dźwięk z biurka Mii. Nauczycielka zamrugała. Czy to twój plecak? Oczy Mii rozszerzyły się. Y, nie, to był... Y, wiatr? Tęczowy nos Binkiego wysunął się. Na litość boską, powiedział radośnie. Cała klasa westchnęła. Czy to tęczowy chomik? Wyszeptało jedno dziecko. Nie jestem chomikiem, powiedział Binky, wysiadając. Jestem potworem łóżkowym, ale takim miłym. W klasie wybuchły chichoty. Czy on może zostać, pani Willow? Zapytała Lili, najlepsza przyjaciółka Mii. Pani Willow się uśmiechnęła. O ile będzie przestrzegał zasad. Przez resztę dnia Binky pomagał we wszystkim. Liczył klocki na matematyce, rysował błyszczące tęcze na plastyce i rozśmieszał wszystkich podczas czytania bajek. Kiedy zadzwonił ostatni dzwonek, pani Willow puściła oko. To był najszczęśliwszy dzień od dawna. W drodze do domu Mia wyszeptała. Byłeś dziś niesamowity. Binky promieniał. Najlepsi przyjaciele na zawsze? I w każdej klasie, powiedziała Mia, mocno go przytulając. Koniec.